Przecież nie wolno live'ów robić. O kurwa, dzwoni ktoś, ale jaja. Ja normalnie po prostu się tam chyba zdenerwuję.
So what do you want? So give me this. I don't have the money. So goodbye. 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 I don't have the money. Mistake. Or give me the money. Give me this. What do you want? What? Okay, call the police. Call the police. I live here. You have food for me, so give me this. I don't have the money. It is mistake. Go on. Fuck you. Or give me this. Nothing. Why you call me? Woo! I I need this. Rozumiesz, bo to
I don't take this! No! I don't need this! I don't need this! Mistake! You understand? Stupid people! It's mistake! It is mistake! It is mistake! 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 I don't need your food! Hey, hello, Andrew! Come on. Come on, Andrew. Poczekaj. What do you want from me?
I am coming to police. Okay.
I don't need this food! It is mistake.
What are you doing? What are you doing?
What do you want? What do you want from me?
What are you doing?
What do you want from me? I don't need the food.
What? Okay, wait.
So go on. I no, I just sleep. No, it is mistake. I don't need the food. I didn't call.
Okay, wait.
I am the YouTuber.
But you you crush the food.
So goodbye. No, no.
This is one hundred dollar.
No, it is mistake.
But you crush it.
No. It is mistake. I'm YouTuber. I'm influencer. Goodbye.
You cut my hand.
Leave me alone.
You cut my hand.
It is my home. Leave me alone. I am here so.
Not okay. Wait, wait second.
No, it is my home.
Please take the hand. Okay. Wait.
It is my home.
What are you doing? I call.
No.
I I will take.
Wait that out. Wait that out. Słuchajcie, będę chyba kończyć live'a, bo jest yy, w ogóle trudna sytuacja, bo po prostu jakiś się przypieprzył do mnie dostawca jedzenia, że ja nie zamawiałam żadnego jedzenia, żąda zapłaty, jakiś kurde Hindus czy Arab włożył mi nogę między drzwi Nie chciał wyjść z mieszkania, stoi tam na dole, wzywa policję, a ja kurde nic nie zamawiałam, ja po prostu w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale ja, ja normalnie. Pytałam, w ogóle się z tymi dostawcami nie da się porozumieć, bo oni nie mówią po polsku. Pytasz się, czy zapłacone, czy nie zapłacone, bla, bla, bla. Oni nic nie rozumieją. Kurde, musiałam się bić z jakimś Arabem czy Hindusem i on tam cały czas stoi pod drzwiami, wyobrażacie sobie? A ja nic nie zamawiałam. Koleś włożył mi nogę między drzwi i kazał mi odebrać jedzenie, którego ja w ogóle nie zamawiałam, o godzinie trzeciej nad ranem. Przecież czy ja coś zamawiałam tutaj? Ja sobie siedzę spokojnie na live, nic nie zamawiam. Ja pierdolę, czwarta rano, jakiś Hindus tam po prostu okupuje moją klatkę. Idę zobaczyć jeszcze. Jezu, ja się, ja się, słuchajcie, dzisiaj z dwoma dostawcami pobiłam, takimi obcokrajowcami, bo się ich pytałam, o co chodzi, oni nie rozumieli. Mówiłam im, że to jest pomyłka, oni nie rozumieli, zaczęłam ich wypychać, to się zaczęli na mnie rzucać. Ale jaja.